My też mieliśmy plany wobec siebie i to od dawna, więc wyjrzeliśmy po raz ostatni przez okno, podświadomie oczekując, że ktoś będzie machał chusteczką, ktoś może będzie płakał, no i przede wszystkim, że między nami a tymi ludźmi będzie taki gąszcz serpentyn, które pozrywają się i wpadną do wody, jak tylko zaczniemy odbijać od brzegu. Ale nie było serpentyn, nie było wody ani brzegu. Nikt nie machał chusteczką i chyba nikt nie płakał. My też już niczego nie żałowaliśmy, a na wahanie było za późno. Pogoda pod nogami drgnęła, Agata odwróciła się plecami do okna. Jedźmy już stąd, powiedziała szeptem. Uciekajmy. Łatwo jej było mówić. Mąż bezskutecznie grzebał w silniku, nie chcąc przyjąć do wiadomości, że jego skądinąd wysokie umiejętności techniczne nie przydadzą się tu na nic. Agata nie ponaglała go, bo chciała do końca być lojalna wobec mnie i towarzyszyć mi w tym pożegnaniu, choć tylko z daleka. Z kamienną twarzą patrzyła, jak wchodzimy z żoną po pochyłej platformie do wnętrza pojazdu, który z bliska nie wydawał się już taki duży i robił wrażenie kiepskiej dekoracji filmowej. Nieomal czekała, jak spod niewielkiej kopułki wieńczącej maszynę popłynie kilkudźwiękowa melodyjka, która z filmu Spielberga przeniosła się niemal do wszystkich telefonów komórkowych, w tym do tego, który sam jej zaprogramowałem. Ten dźwięk oznaczał telefon ode mnie, a ponieważ niemal zawsze oznaczał propozycję bliskiego spotkania, wydawało się nam, że jest bardzo na miejscu. Niestety wszystkim dookoła też tak się to kojarzyło, skutkiem czego Agata znajdowała się teraz w samochodzie należącym do hurtowni męża, a nie ze mną na Karaibach. Obserwowała, jak zamknęły się za nami drzwi statku, jak stajemy z żoną przytuleni do siebie w okienku galeryjki. Wyjęła chusteczkę, żeby pomachać, i z kieszeni wypadła jej serpentyna, zapomniana przy okazji dekoracji przedszkola na Kinderbal. Chciała rzucić w stronę pojazdu, ale nie była pewna, jak taki gest zinterpretują szeroko otwarte zielone oczy Majewskiego, który stojąc przy czarnym BMW spokojnie kontrolował sytuację. Pojazd zaczął unosić się nad ziemią, silnik w samochodzie męża wreszcie zapalił. Jedźmy już stąd, powiedziała szeptem. Uciekajmy. Łatwo jej było mówić. Odkąd w Onecie uruchomili bezpośrednią transmisję wydarzeń dnia w formacie AVI, dopiero zrobił się problem połączenia z portalem. Wszyscy chcieli być na bieżąco, jakby po prostu nie można było włączyć CNN czy TVN24. A ja miałem chyba większe prawa od wszystkich, żeby to zobaczyć, jako że wszyscy na kursie ode mnie o całej tej sprawie się dowiedzieli.
To, że włączone naraz 10 komputerów skutecznie zmniejsza przepustowość naszej sieci, nikogo nie przekonywało. Nikt nie zamierzał ustąpić. Mój komputer był za wolny, może powinienem w nim posprzątać, bo na dysku było zbyt mało miejsca, a pamięć RAM zapychała się przy ładowaniu i w tym wyścigu do danych nie miałem większych szans. Umiejętności i praktyka w zasadzie się nie liczyły. Pierwsza połączyła się pani babcia i pierwsza też stwierdziła, że trwało to za długo. Za późno. Już odlatują. Kamera miała niezłą rozdzielczość, ale było dość ciemno i nikt oczywiście nie używał sztucznych świateł. Krąg wygnieciony na polu Fabisiaka dawał się jednak rozpoznać dość wyraźnie. Na poboczu stała nieruchomo grupka ludzi i kilka unieruchomionych samochodów. Reporterzy Onetu próbowali na zbliżeniu pokazać odlatujący pojazd, ale choć wznosił się początkowo wolno, to ostrość stale się rozmazywała. Wreszcie błysnęło na pół ekranu i nad lasem widać już było tylko stale zmniejszający się punkt. Kamera, umieszczona zdaje się na jednym z drzew, tym, na którym stanowisko obserwacyjne mieli chłopcy z łopu, przeniosła wizję na widzów stojących na szosie. Sprzęt był pierwsza klasa, bo obraz mimo kiepskiego światła był zupełnie wyraźny. Poprawił się nawet dźwięk, także szum zapalanych silników i odjeżdżających samochodów był całkiem głośny. Przekrzykując go, pani babcia zawołała: no coś podobnego, to przecież pan, to nie jest live? Silnik zaskoczył. Zatrzasnęliśmy drzwi, ale pułkownik miał trudności z zapakowaniem do auta nieprzytomnego Majewskiego. Dochodziła 7:00 i w normalnych warunkach powinienem kończyć zajęcia na kursie dla emerytów. Jednak mimo najszczerszych chęci dziś nie zdążyłem. Moja żona położyła mi rękę na ramieniu. Jedźmy już stąd, powtórzyła. Uciekajmy. Łatwo jej było mówić. Ostrożnie cofnąłem, objechałem wszystkich gapiów i za zakrętem włączyłem długie światła. Pół godziny później drzwi w naszym domu otworzyła nasza córka. Zaniosłem chomika do swojej pracowni. Umyłem ręce w swojej łazience nie swoim mydłem i spojrzałem do lustra. Nie wyglądałem najlepiej. Byłem głodny, byłem zmęczony. Bolał mnie kręgosłup. Od korzonków przeniosło się jakoś tak dziwnie na odcinek szyjny. Lekarz uprzedzał mnie o tym, że dyskopatia i widoczne na rentgenie zwyrodnienie siódmego kręgu może powodować bóle głowy, niewyspanie, zawroty, nawet jakieś zmiany w mózgu. Chwała Bogu, nie miałem objawów utraty świadomości ani odlotów fantazji. Na to zbyt mocno trzymałem się ziemi. Ciężka praca w komputerowej firmie odzwyczaiła mnie od fantazjowania. Po prostu byłem niewyspany.
Byłem zmarznięty, byłem głodny. W najbliższych minutach, godzinach i dniach musiałem trochę posprzątać, uregulować pewne sprawy i ustalić nowe reguły życia w domu. Słowem, było trochę do zrobienia, ale kiedy to wszystko już zrobię, pomyślałem, już naprawdę nie będę robił nic. No, nic. Po prostu dla odmiany. Nadmiar ruchu, tak jak i nadmiar wydarzeń na dłuższą metę też może się znudzić. Nie robić nic. No, po prostu stwierdzić któregoś dnia, że to, co było do zrobienia, to się właśnie zrobiło i od dziś już jest luz. Nic nie trzeba, niczego się nie musi. W dodatku jest za co nic nie robić. Nic. No to właśnie tak jest. Tylko z tym jest za co jest pewien problem. Ale ponieważ w ciągu najbliższych kilku godzin nikt mi nie podsunie zapewne intratnego kontraktu do podpisania, ani w żaden inny sposób nie podsypie sałaty, no to mogę robić co chcę. Na przykład opisać moje życie. Zawsze lubiłem ambitne zadania. To będzie bardzo interesujące, a nawet ekscytujące doświadczenie. Pisałem we Frydmanie, w Nowym Targu, w Zakopanem w sierpniu i listopadzie 2002 roku i w Nowym Targu w marcu, kwietniu i maju 2020 roku w czasach zarazy.